Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika w ten słoneczny, wietrzny dzień. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz, jak sami widzicie lub za chwilę zobaczycie, mam tutaj błotny armagedon, roztopy. Zobaczcie, jak to wygląda. Jak to tutaj wygląda, ile tutaj jest wody. A byłoby o wiele gorzej, gdybym tutaj ręczyłem ten lód, z czym nie było mało pracy, bo naprawdę przez tych kilka ostatnich dni porządnie się narobiłem tutaj. Ale skutek, skutek na pewno jest i na pewno jest rezultat tej pracy, choć i tak, jak widzicie, jest błotny armagedon. Tak więc musicie mi wybaczyć, musicie zrozumieć i okazać wyrozumiałość, bo jest to powodem tego, że w ostatnich dniach po prostu nie miałem zbyt wiele czasu, aby zająć się nagrywaniem. Codzienna walka o usuwanie wody stąd, z tych wybiegów, o usuwanie błota, lodu, pozostałości tej starej ściółki naprawdę zajęła mi wiele czasu. No ale nic, pogoda zaczęła pomagać. Wieje dość mocno, więc woda będzie wysychać. Natomiast mam dla Was również smutną informację, ponieważ odeszła jedna z kurek. Niestety nie udało jej się, nie udało jej się pomóc, nie udało jej się uratować. Była przewlekle chora. Mam na myśli Diabolinę. Diaboliny już tutaj nie ma, Diabolina odeszła. Yy, okazało się, że była przewlekle chora, miała chorobę jelit. No i cóż, tak bywa. Został mi kogut i została mi jedna kurka rasy Ayam Cemani, moja Raven, która jest w doskonałej kondycji, pięknie wygląda. No tamta kura, powiem Wam, że od samego początku, mówię o Diabolinie w tej chwili, od samego początku, jak tylko do mnie dojechała wraz z kogutem, no to już na pierwszy rzut oka coś mi, coś mi nie pasowało. Ta kura była brzydka, ta kura miała zaniedbane pióra No ale mówię, dobra, odpowiednim karmieniem i w odpowiednio dobrych warunkach, jak się przepierzy, to i te pióra wrócą do normy. Jeśli oglądaliście odcinek, jak wpuszczałem Ayam Cemani do małego kurniczka, to zapewne pamiętacie, jak powiedziałem, że te kury jakoś tak nieprzyjemnie pachną. Okazało się, że nieprzyjemny zapach był spowodowany odchodami. Odchodami od diaboliny, która, tak jak mówię, miała problemy jelitowe. Tak więc również y, nauczka dla mnie i tutaj przy tej okazji spróbuję podzielić się z wami swoim doświadczeniem, no bo człowiek uczy się całe życie, zwykle uczy się na błędach, więc y, jak będziecie kupować którąś ze swoich kur, to zawsze zapytajcie najpierw sprzedawcę, mało tego, że czy kura jest zdrowa, bo oczywiście powiedzą wam, że tak, tak, kura jest zdrowa, nic jej nie dolega. No i czasami uda się kupić zdrową, fajną kurkę, tak jak mnie udało się kupić yy, kurę Feniksa, którą przysłał mi Kamil. Natomiast zawsze pytajcie o to, aby, albo proście o to, aby sprzedawca przed wysłaniem wam kury zajrzał jej do dzioba, aby zajrzał jej również pod ogon i zobaczył, w jakim stanie znajduje się, że tak powiem, jej odbyt. Ponieważ u diaboliny, jak się okazało, odbyt no wyglądał strasznie. Wyglądał, jak wygląda, każdy hodowca wie, jak, jak wygląda kloaka zdrowej kury. Natomiast u diaboliny wyglądało to tak, jakby jej kloaka była pokryta jakąś skórą nosorożca albo słonia. Nigdy w życiu nie wyszłoby tamtędy żadne jajo. No ale dobrze, koniec z tym tematem, bo temat jest niewdzięczny i niezbyt przyjemny, niezbyt pozytywny. Więc yy, zajmę się sprawami bieżącymi. Jak widzicie, nadal walczę tutaj z utrzymaniem jakiegoś porządku na wybiegach. Jak tylko jeszcze troszkę odpuści ten lód i ziemia odmarznie, bo jeszcze, zobaczcie, nie wszystko udaje mi się usunąć. Część jest przymarznięta, ale jak tylko to odpuści, będę musiał przekopać te wybiegi, odkazić je A yy, potem narzucę tutaj odpowiednio grubą warstwę piasku. Tak, tak, zakupię, tym razem zakupię jakiś taki gruby piach albo żwir i wysypię to wszystko żwirem. Tak, aby po prostu kury nie chodziły po tym zanieczyszczonym odchodami yy, gruncie. A co ta kurka tak krzyczy? A co ona tak lamentuje? Kaziu już tu przybiegł z pomocą, yy, jak usłyszał, że ona tak krzyczy. I zapewne jej krzyk był spowodowany tym, że zniosła jajeczko. O, proszę. O, jak świetnie. Yy, nawet dwa jajeczka tutaj w tym gnieździe. Yy, a tutaj Hanka również siedzi. Tak więc dzisiaj... Nie krzycz, dobra. Tak więc dzisiaj, jeśli chodzi o jaja kochinów, będzie troszkę lepiej. No i dobrze. O, patrzcie, już leci Kaziu. Już leci Kaziu. Kaziu usłyszał tam jakieś krzyki z kurnika <laughs> i już leci na ratunek. Patrzcie. Patrzcie na Kazia. Już leci zobaczyć, dlaczego jego Hanka tak krzyczy. No idź, Kazik. Idź, zobacz. Nie uciekaj. Nie bój się. I tak wygląda kilka ostatnich minionych dni. Non-stop wywózka tego obornika, tego brudu zamarzniętego w połączeniu z lodem. Wyrzucam to, słuchajcie, wszystko do kompostownika. Z biegiem czasu to przekompostuję i kompost będę mógł użyć w warzywniku. No dobrze. Popołudniowe karmienie. A ty co tutaj robisz? Już do siebie. Wiaterek wieje, słuchajcie. Błotko wysycha. Co prawda bardzo pomału. Myślę, że jeszcze co najmniej jeden dzień albo dwa, zanim będzie dało się chodzić po tym błocie bez zapadania się w, w niego. Natomiast pomału, pomału jest coraz lepiej. Słońce świeci, wiatr wieje, więc wysusza. Już tutaj natarczywe kury już nie pozwolą nawet nałożyć Kaziowi.
Ale Kaziu was weźmie sposobem. Słuchajcie, a propos y, imienia dla mojej nowej kurki Feniks. Było kilka propozycji. Y, było y, kilka propozycji. Natomiast wybrałem dla niej imię, na które zagłosowało więcej niż jedna osoba. Zagłosowało to może za dużo powiedziane, bo tutaj żadnego głosowania nie było, ale co najmniej dwie osoby opowiedziały się za tym, żeby moja nowa kurka rasy Feniks miała na imię Kamila. Dlaczego Kamila? Ponieważ kupiłem tą kurkę od hodowcy o imieniu Kamil, a zatem kupiłem ją od Kamila. Idąc tym y, tropem, tokiem rozumowania, kurka od Kamila, jak może mieć na imię, jak nie Kamila? A więc y, od dzisiaj będzie nosiła to imię. Serdecznie tutaj pozdrawiam wszystkie Kamile na kanale, które oglądają Kurnik Kazika. Będziecie miały od dzisiaj swoją imienniczkę. Co tutaj wam tak przeszkadza? O, Bolek pogonił Kazika. Proszę bardzo, częstować się. Dobra, idę teraz tutaj do kurnika, gdzie rządzi Lucek yy, oraz gdzie jest Raven i Kamila. No i słuchajcie, z uwagi na to, że yy, znów brakuje mi jednej kury, bo tak jak mówiłem, tak jak mówiłem wcześniej, yy, Diabolina no niestety odeszła. Ona padła mi ta kurka. Więc potrzebuję znowu kury takiej rasy Ayam Cemani, ponieważ jedna kura na jednego koguta to jest troszeczkę za mało. Kamila jest malutką kurką, więc tym bardziej potrzebuje jeszcze co najmniej jednej kury, jednej albo dwóch. I zwracam się ponownie z apelem do widzów. Jeśli ktoś z Was ma do sprzedania, albo wie kto ma do sprzedania kury rasy Ayam Cemani, to bardzo proszę o, in- o informację w tej sprawie. Z tym, że zaznaczam, że chodzi mi tylko i wyłącznie o kury. Nie chcę żadnych kogutów, no bo koguta mam. Tutaj nie może pojawić się yy, jeszcze jeden kogut, bo sami dobrze wiecie, czym by się to skończyło. A więc podkreślam raz jeszcze, kury rasy Ayam Cemani pilnie poszukiwane. Tak, tak. Do was też już Kaziu idzie. No, odwykłyście, odwykłyście trochę od jedzenia z tego karmidła.
Dawno w nim Was nie karmiłem. Zwykle dostawały w tym drewnianym korytku. Natomiast w tej chwili yy, wróciły do łask karmidła plastikowe. Pogoda jest już ładniejsza, nie pada, nie śnieży, więc yy, można ich z powrotem z powodzeniem używać. Napisał do mnie, napisał do mnie wiadomość yy, pewien miły pan, o ile dobrze pamiętam, pan Mateusz. Pan Mateusz ma nieźle wypasione kurniki, słuchajcie. Pełna automatyka, jeśli chodzi o oświetlenie, podgrzewanie, otwieranie drzwi. Panie Mateuszu, bardzo dziękuję za maila. Z miłą chęcią przeczytałem. Co prawda trwało, trwało parę dni, zanim odpowiedziałem, bo naprawdę przez ostatnie dni yy, sporo walczyłem tutaj z doprowadzeniem tych wybiegów po zimie do porządku. Ale tak jak mówię, już, już odpowiedziałem. Pan Mateusz ma wszystko ogarnięte do tego stopnia, że drukuje sobie również, domyślam się, że na drukarce takiej trzy D, drukuje sobie również takie tuningowe nakładki do karmideł, do tego typu karmideł, jakie są u mnie, te plastikowe, bo jak pamiętacie, ci, którzy śledzą kanał, wiedzą, że ja tam modyfikowałem troszkę te karmidła taśmą, tak aby nie, wysypa, nie wysypywało się zbyt wiele tej karmy. A pan Mateusz wydrukował sobie coś takiego na swojej drukarce trzy D, także za to również wielki szacun, panie Mateuszu. A właśnie, a propos, zobaczmy, co też tam słychać u pana mecenasa. A u pana mecenasa mrozy odpuściły. Co prawda sopelek z noska jeszcze zwisa jakiś, ale już jest dużo lepiej. Lada dzień odświeżymy pana mecenasa, tak aby wyglądał jak nowy, bo w tej chwili wygląda jak trup. Ale dobrze, mamy nowych wspierających Kurnik Kazika i oto w loży V I P ów i promotorów pojawia się nie kto inny, tylko właśnie pani Justyna i wspomniany przeze mnie pan Mateusz Berezowscy. Bardzo serdecznie witam Was w loży V I P ów i promotorów. Dziękuję Wam za wsparcie, bo właśnie skończyła mi się pszenica dla kurek.
Kończy mi się pszenica, kończy mi się ta pasza Special Edition, więc yy, najmocniej dziękuję za yy, okazane wsparcie, za sponsoring dla tutejszych kurek. Dzięki Wam, dzięki Wam wszystkim kurki, jak widzicie, mają się dobrze, mają się wyśmienicie, a będą miały się jeszcze lepiej. Tak więc cała loża V I P-ów i promotorów, jak widzicie, zapełnia się, zapełnia się osobami wspierającymi, zapełnia się kolorami, ponieważ te kolory oznaczają, że ktoś wsparł kurnik Kazika w jakikolwiek sposób, jakkolwiek to rozumieć, po raz kolejny i, i nie pierwszy raz. Dlatego dla Was wszystkich należą się ode mnie i od żyjących tutaj ptaków wielkie brawa. Anka popiera. Anka Was, Anka popiera i bardzo Wam wszystkim dziękuję. Pamiętacie Ankę? Jaka była malutka? Jak się przewracała, nie umiała chodzić. I zobaczcie, na jaką ładną kurkę wyrosła. Kochinki jak do tej pory niosły się słabo. Ja nie chcę tutaj nic zapeszać, ale słuchajcie, dzisiaj z kurnika tutaj od Bolka i Kazika wyciągnąłem już cztery jajka. Więc jak dla mnie to dużo. Te, które tutaj są, te, które tutaj są dwa, to są plastikowe. No tak, Anka wychodząc narobiła wiele krzyku, siedziała wcześniej w gnieździe, więc spodziewałem się, że zniosła jakieś jajeczko, ale widocznie był to y, jakiś falstart. Mam nadzieję, że ona jeszcze do, do gniazda wróci i zostawi kolejne jajeczko, więc w sumie byłoby tych jajeczek w dniu dzisiejszym pięć, tylko i wyłącznie z tego kurnika. Pokażę Wam teraz kwoki, ale nie przestraszcie się bałaganu. To wszystko stąd musi zniknąć i o tym za chwilę. Jest tutaj ciepło, miło i przyjemnie. No i cóż, jak tam się miewają nasze kwoki? Zobaczmy, siedzą, dziewczyny siedzą pilnie. Halina, sprzedaż buziaka dla widzów. Tak jest, buziaczek od Haliny.
Nie, ta ma focha dzisiaj. Yy, grzeje tutaj jajeczka. Kilka widzę, że wystaje spod, spod niej, ale, ale o, już jest ok. Mam nadzieję, że wszystkie pisklęta się wyklują. Idę, nie przeszkadzam. Natomiast chciałbym wam yy, powiedzieć, natomiast chciałbym wam powiedzieć o nowym projekcie, który już na dniach będę rozpoczynał. Projekt ten jest yy, nierozerwalnie związany z tym bałaganem, który panuje tutaj w tym tunelu foliowym, bo tak jak mówiłem, to wszystko musi stąd zniknąć, ale gdzieś przecież musi się podziać. Więc yy, postanowiłem zbudować taką wiato-altanę. Zaraz pokażę Wam, gdzie ona będzie się znajdowała. Wiato-altanę yy, o kształcie oktagonalnym, a więc sześciokąt. Dobrze mówię? Jeśli źle, to proszę mnie poprawić. Oktagonalny to sześciokątny? Chyba tak. Yy, więc postawię ją tutaj, w tej części, w tej części mojej działki. Tego bukszpana będę stąd musiał wykopać. Jeśli ktoś lubi bukszpany, to może sobie po niego przyjechać. Oddam za darmo. Jeden i drugi. I tutaj, jak widzicie, a, mebel się przewrócił. Nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj zaznaczyłem już okrąg i w tych miejscach, gdzie są wbite yy, te pręty metalowe, będą stały filary tej altany. Tutaj będę mógł składować sobie yy, i suszyć siano. Tutaj dookoła będą półki, a więc wszystko to, co tam jest w tunelu foliowym, znajdzie się na tych półkach. Od dołu będzie to wszystko zabudowane. Postaram się to zabudować tak, aby nie było możliwości przedostawania się, nie wiem, na przykład jakichś szkodników typu, no wiadomo, mysza to się wszędzie przedostanie. Natomiast będę chciał, jeżeli będzie taka potrzeba, będę chciał wykorzystywać również tą powierzchnię jako jakiś taki, wiecie, azyl dla kurek, dla na przykład dla chorej kurki, jako azyl dla kwok z pisklętami albo jako odchowalnik. Tak więc lada dzień ruszam z tym projektem.
Zobaczymy, jak mi to pójdzie, bo nie mam ani żadnego rysunku, wszystko będę robił z głowy, tak jak mi wyobraźnia podpowiada. Wyobraźnia i jakaś tam, powiedzmy, wiedza techniczna, której nabyłem w ciągu życiowego doświadczenia. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. W każdym razie ja jestem dobrej myśli, pozytywnego nastawienia. Napędzam ten cały kanał swoją pasją również. Natomiast wy również dokładacie do pieca. Pamiętajcie, że ja rozpędzam kanał pasją, a do ognia dokładacie wy. Tak więc pamiętajcie o łapach w górę, piszcie komentarze. Niech ten kanał się rozwija, bo oprócz tego, że jest to Kurnik Kazika, to jest to również wasz kanał. Na koniec słuchajcie, pytanie zagadka. Po tej czarnej kurce Ayam Cemani po diabolinie została mi taka obrączka. I na tej obrączce są następujące oznaczenia. E U P L osiemnaście dwadzieścia A czterysta osiemnaście. Jeśli potraficie rozszyfrować te oznaczenia, to oczywiście piszcie w komentarzach, o co tutaj chodzi. A ja się z wami już pomału żegnam. Żegnają się z wami kury i koguty w kurniku Kazika. Żegna się z wami Peggy. Żegna się Jessica. Mówił do was Kazik. Teraz idę dawać w gazik. A my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.